Witam Państwa bardzo serdecznie. Ten odcinek poświęcony będzie Marszowi Niepodległości. jedenastego listopada jest dniem, który wzbudza sporo kontrowersji od niespełna dekady. Pierwszy marsz został zorganizowany w dwa tysiące dziesiątym roku na skutek zorganizowania się dwóch grup nacjonalistycznych: Młodzieży Wszechpolskiej i O N R-u. Już wtedy pojawiały się środowiska, które chciały wydarzenie zatrzymać. Wtedy jednak wydarzenie było zabezpieczone przez policję, być może dlatego, że organizatorzy marszu jeszcze nie przedstawili klarownych haseł wydarzenia. Powodem też mogła być niedawna wtedy tragedia smoleńska i zawirowania w rządzie, które opierały się na zmianie kluczowych stanowisk. Jednakże pomimo braku przychylności głównych mediów marsz zyskał na popularności i dołączało się do niego coraz więcej zwolenników. Nadchodził rok dwa tysiące jedenasty. Środowiska lewicowe zapowiadały, że zorganizują większy opór, w tym anarchistów z Niemiec, czyli Antify, która jedenastego listopada dwa tysiące jedenastego roku zaatakowała polskich rekonstruktorów historycznych. Do drugiej strony zaś miały dołączyć połączone środowiska kibicowskie. W tym roku po raz pierwszy doszło do konfrontacji uczestników marszu z policją, co miało stać się niemalże rutyną aż do dziś. Jednakże marsz wciąż zyskiwał nowych zwolenników, czemu również przysłużył się Marian Kowalski z O N R-u, który w swoich przemówieniach poruszał bolesne dla Polaków tematy.
Że przed każdym z nas jest w życiu wielkie zadanie. Jeżeli je wypełnicie, to wtedy uznacie, że wasze życie nie zostało zmarnowane. Zakazano handlu ulicznego, podstawowej, najprostszej formy działalności gospodarczej w kraju, gdzie jest kilka milionów bezrobotnych. A jednocześnie w ciągu kilku ostatnich tygodni w Lublinie wybudowano tylko w jednej dzielnicy trzy nowe hipermarkety zagraniczne. Czy hasło Polska dla Polaków jest przeterminowane? To hasło jest wciąż aktualne, bo my zasługujemy na to, żeby tutaj żyć, uczyć się i pracować, a nie tylko wyjeżdżać. Moi drodzy, chcę, żebyśmy za rok spotkali się w tym miejscu, ale już trochę z innego powodu. Żebyśmy spotkali się już lepiej zorganizowani i przygotowani do działania, bo widzicie, że cała polska scena polityczna się rozsypuje, a ci, którzy wygrali wybory, to tak naprawdę już tylko na klęczkach mogą prosić o łaskę Berlin. Ci Volksdeutsche nie będą dłużej nami rządzić. Nie straćmy tego czasu. Niech żyje Polska!
W dwa tysiące dwunastym roku po raz pierwszy można było zauważyć prowokacje policyjne. Funkcjonariusze wmieszali się w tłum i atakowali oddziały prewencji, licząc na zadziałanie psychologii tłumu.
To są policyjni prowokatorzy.
Ja też tak myślę.
Pan zobaczy, to są przez policję. Prowokacja.
Kurwa, tam na początku są dzieci! Tam są dzieci, kurwa, na początku! Tam są kurwy dzieci! Tam są dzieci! Kurwa, bandyci! Tam
Pomimo próby rozbicia marszu do zamieszek nie doszło, czemu raz jeszcze przysłużył się Marian Kowalski, inicjując śpiewanie hymnu w najbardziej gorących momentach.
Za twoim przewodem złączym się! Odejść od policji, nie rzucać! Wszyscy baczność!
Ile jeszcze będziemy tolerować takie zachowania w tym kraju? Jak nie teraz, to kiedy, kurwa? Jak nie teraz, to kiedy?
Nie atakować policji! Powoli się przemieszczać! Apeluję do policji, nie atakujcie nas! Proszę wrócić na pozycję! Stać! Wszyscy stać! Nie atakować policji! Stać!
Od tego roku też marszowi zaczęły towarzyszyć hasła zachęcające do rozbicia układu okrągłego stołu oraz chęci zorganizowania się na cały kraj.
Bardzo krótko. Hasłem tegorocznego marszu jest Odzyskajmy Polskę. Co znaczy odzyskać Polskę? Oznacza to dwie rzeczy. Zmobilizować naród, zorganizować naród i obalić Republikę Okrągłego Stołu.
W następnych latach pojawiło się więcej zarówno incydentów, jak i prowokacji. W dzisiejszym odcinku chciałbym się skupić nie na analizowaniu każdego marszu z osobna, a na powodzie, dla którego występują te prowokacje oraz próby stygmatyzowania zarówno jego uczestników, jak i wydarzenia w ogóle. Porozumienie między Młodzieżą Wszechpolską a O N R-em i Unią Polityki Realnej, czyli powstanie Ruchu Narodowego, datujemy na dwa tysiące dwunasty rok.
Poprzez olbrzymi ruch społeczny na wzór Solidarności, Ruch Narodowy. Tak się chcemy nazwać, bo jesteśmy narodem, bo jesteśmy wokół wartości narodowych, chce, chcemy się zorganizować. I ten ruch narodowy dzisiaj wyruszy w Polskę. Dzisiaj wyruszy w Polskę, dzisiaj się zaczyna i zachęcamy wszystkich do tego, żeby w nim uczestniczyć. Czołem Wielkiej Polsce!
Ruch Narodowy jako zorganizowana grupa środowisk nacjonalistycznych i wolnościowych deklarowała jawną krytykę wobec układu Okrągłego Stołu. Czym był Okrągły Stół? Były to negocjacje przeprowadzone od szóstego lutego do piątego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przez przedstawicieli władz Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, demokratycznej opozycji oraz stron kościelnych, czyli przedstawiciele Kościoła katolickiego i Kościoła ewangelicko-augsburskiego. Nazywane często upadkiem komunizmu, a w rzeczywistości zawiązaniem sojuszu między komunistami a opozycjonistami.
Więc jak wiadomo, my obradujemy w Pałacu Urzędu Rady Ministrów. Opozycjoniści wchodzą do pałaców władzy albo na czele zbrojnego ludu i wtedy przychodzą zabrać władzę. Albo na zaproszenie władzy i wtedy nie ma się co łudzić. Nie po to przychodzą, żeby władzę wziąć. Tylko po to, tylko dlatego, że władza widocznie uważa, że jakoś sojusz z opozycją ją wzmocni. I to jest jakby motto przecież tego, co się dzieje tutaj. I teraz z naszego punktu widzenia dopuszczalny jest sojusz z władzą na takim oto gruncie, że zostanie uruchomiony proces tworzenia instytucji demokratycznych. Taki proces, w którym będzie mógł wziąć udział każdy obywatel. Dotyczy to więc stowarzyszeń, samorządów lokalnych, wszelkiego typu samorządów. Dotyczy to prawa, które to umożliwia, i niezawisłych sądów. Dotyczy to uspołecznienia środków masowego przekazu. I w ramach tego wydaje nam się, kiedy ten, jeśli ten proces ma być uruchomiony i będzie uruchomiony, możliwy jest taki kontrakt wyborczy, który zabezpieczy większość koalicji rządzącej. To się nazywa niekonfrontacyjne wybory. Ale w ramach takiego kontraktu, w którym oczywiście jest miejsce na tożsamość i podmiotowość opozycji, więc tak Solidarności, jak innego rodzaju ugrupowań. Chodzi więc o stopniowy proces przekształcania państwa w ruchu i stopniowy proces przekształcania gospodarki.
Na skutek tego sojuszu doszło do tak zwanej Nocy Teczek, czyli odwołania pierwszego rządu po zmianie ustroju, to znaczy rządu Jana Olszewskiego, który dążył do dekomunizacji struktur państwowych oraz życia publicznego.
Proszę, pan poseł Korwin Mikke.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pragnę złożyć wniosek o uzupełnienie porządku dziennego o przegłosowanie, znaczy przyjęcie projektu uchwały zobowiązującej ministra spraw wewnętrznych do podania pełnej informacji na temat urzędników państwowych od szczebla wojewody wzwyż, a także senatorów, posłów, sędziów i adwokatów będących współpracownikami służb bezpieczeństwa w latach czterdzieści pięć do dziewięćdziesiąt dwa. Sądząc z oklasków, nie muszę tego uzasadniać. Atmosfera, jaka panuje, jest jasna.
Dziękuję.
Została podjęta uchwała niezgodna z y, obowiązującym prawem. Została podjęta uchwała, która godzi w podstawowe prawa człowieka.
Wy, wy nie wiecie, jak daleko oni, oni są przygotowani na wszystko, dlatego trzeba błyskawicznie, natychmiast dzisiaj.
Tak, wiemy, dlatego szybko działania. Tylko że to jest trochę gangsterski kryzys.
Już nie może być żadnych problemów.
Tak, tylko czy panu prezydentowi jesteśmy?
Powołać trzech ludzi.
Czyli albo premiera się powołuje, albo cały rząd.
Nie, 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 ale do, ale do formowania natychmiastowego gabinetu, żeby jutro, pojutrze był gabinet.
Premiera i wicepremiera, prawda? Może to ułatwi tą całą sytuację. Chodzi o to, żeby to po prostu
Panie Tadeuszu, bo jak tego nie zrobimy, to, to mamy ma, duży, duży kłopot.
Moim zdaniem wniosek pana Pawlaka jest słuszny.
powołać kierowników ministerstw.
No i panowie dobrze, na, na kogo na premiera stawiacie? Czy przejdzie Pawlak?
Przypuszczam, że tak.
Panie Tadeuszu. Ale pan wicepremier.
No oni mają pięćdziesiąt, oni mają pięćdziesiąt.
Nie, ja nie wejdę Ja nie wejdę do rządu, ale to o tym można dyskutować.
Co? Gdzie na, na błysk?
E, I teraz ja myślę, że jeszcze coś się da zrobić.
Możecie kluby, bo słuchajcie, bo jak nie przejdzie, to, to jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji.
Tak, oczywiście.
To też możemy się porozumieć, a później będziemy robić różne układanki jeszcze. Nam natychmiast trzeba zablokować, ludzi nie wpuścić do biura.
Jeśli S L D nie skrewi, to przejdzie.
Co?
S L D.
Panie
To wtedy przecież, to przecież wtedy pan Waldek nie będzie się, nie będzie się upierał, prawda?
prezydencie. Polska Ludowa, nie, nie możemy teraz robić rzeczy, które się
Panowie, policzmy głosy. K P N, P S L, S L D.
Policzmy głos. Jeżeli, jeżeli Lewica się wstrzyma od głosowania, to nam wystarczy.
Nie.
Według mojej wiedzy i wszystkich chyba tu obecnych nie wstrzyma się, tylko będzie głosowała za odwołaniem.
Za odwołaniem tak, ale czy będzie głosowała za Pawlakiem?
A nie tak, ale za powołaniem.
Czy za powołaniem?
Waldek stwierdziłeś, że tak.
W efekcie osoby jak generał Wojciech Jaruzelski, odpowiedzialny za szereg zbrodni, czyli zwalczanie podziemia komunistycznego, masakra na Wybrzeżu czy wprowadzenie stanu wojennego, z jawnych wrogów szybko przekształcili się w nowych przyjaciół.
Odpieprz się może, co? Mo- może się odpieprz od generała teraz.
Wedle nowego sojuszu prawica miała nigdy nie dojść do władzy w Polsce, czego przykładem są czerwcowe wybory tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdzie reprezentantom P Z P R miało przysługiwać nie mniej jak sześćdziesiąt pięć procent miejsc w Sejmie. Dotyczy to nie tylko miejsc parlamentarnych. Do pracy wciąż przychodzili ludzie oddani poprzedniemu systemowi, związani ze służbami mundurowymi, tajnymi służbami czy z sądownictwem.
Proszę Państwa, to co się tutaj dzieje, to jest kpina z wymiaru sprawiedliwości. Moja matka została zabita przez funkcjonariusza Służby Bezpieczeństwa. Trwa tutaj kpina ze sprawiedliwości. Bezkarni są.
Czarny.